Witam, dobrze, że jesteście w firmie Barbara Loix. Będę miał okazję pokazać Państwu, co tutaj się produkuje, kto produkuje, jakie produkty wypuszczamy na rynek polski i na świat. Zapraszam. Zaczynamy od najważniejszego miejsca. Zapraszam na produkcję.
Jesteśmy w magazynie płynnej czekolady, gdzie surowiec dostarczony jest autami typu cysterna, a następnie jest przepompowana do zbiorników, gdzie system kontroluje temperaturę, stopień mieszania oraz dozuje czekoladę do maszyn do temperowania.
Znajdujemy się przy linii do produkcji posypki czekoladowej. Wydajność takiej linii jest do ośmiu ton na osiem godzin.
Za moimi plecami następuje proces pakowania i konfekcjonowania produktów dla klienta private label na półki sklepowe. A w tym miejscu pakujemy produkt, który jest klasycznymi ażurkami.
Wymyślamy i produkujemy oczywiście po to, aby sprzedać. Jak to robimy w Polsce? Posłuchajcie.
Tak naprawdę wszystko zaczęło się tu, w Polsce, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Produkcja i sprzedaż. Dlatego dziś nasze dekoracje pod marką Barbara Decor, jak i surowce pod marką Bariba Artisanal dostępne są u największych dystrybutorów w kraju sektora cukierniczo-piekarniczego, jak i gastronomicznego, co pozwala na ich szeroki dostęp dla naszego klienta finalnego, którym są cukiernie, restauracje i piekarnie.
Sprzedajemy nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, w ponad pięćdziesięciu krajach. Jak to robimy, opowie Wam Matthew, szef sprzedaży zagranicznej.
I am Mathieu Hardeman. I'm a managing director at Barbara Loix. Together with the export team, we take care of all our customers in fifty-five countries around the world. In order to promote our products and our brand, we participate in the most important trade shows globally. For example, Dubai, Paris, uh, New York, Tokyo. All the products we sell are produced in and shipped from our facility here in Inowrocław.
Tutaj przeprowadzamy szkolenia. To jest nasze laboratorium pracy twórczej. Zapraszam.
Sercem naszej firmy i jej oferty jest Barbara Decor, marka dekoracji czekoladowych. Misją marki jest dostarczanie innowacyjnych dekoracji oraz unikatowego designu cukiernikom, piekarzom oraz food serwisowi. Drugą marką naszej firmy jest Barima Artisanal, marka czekolad belgijskiej jakości oraz innych surowców dedykowanych profesjonalistom branży cukierniczej i gastronomicznej. Trzecia marka to Barbara Loix for Industry. Wachlarz jej produktów tworzą dekoracje czekoladowe, dodatki czekoladowe, produkty do zapiekania. Dedykujemy ją producentom ciastek, lodów na skalę półprzemysłową oraz przemysłową. Stawiamy na elastyczność działania. Realizujemy indywidualne projekty produktowe, kreując spersonalizowane dekoracje czekoladowe oraz ofertę dla marek własnych. Niezwykle istotne miejsce w życiu firmy zajmuje Akademia Umiejętności Inspiracja, w której właśnie się teraz znajdujemy. To nowoczesne miejsce, gdzie eksperci branży prowadzą różnego rodzaju szkolenia cukiernicze. A teraz poznajcie naszych pastry szefów.
Tutaj zrobimy e, monoporcje, tarty, inne e, receptury. Pokazujemy nasze dekoracje, prowadzimy szkolenie dla naszych klientów w Polsce i za granicą.
W trakcie pracy w firmie Barbara Loix też doskonalimy się i podnosimy nasze kwalifikacje, biorąc udział w różnego rodzaju konkursach i szkoleniach poza granicami naszego kraju. Ja osobiście z Poland National Culinary Team udało mi się zdobyć cztery srebrne medale na Olimpiadzie Kulinarnej i Pucharze Świata w Luksemburgu.
W Akademii Umiejętności Inspiracja powstają wszystkie nasze zdjęcia oraz filmy krok po kroku. Tworzymy tu również inspiracje na social media, do których obserwowania serdecznie Was zachęcam. Inspirujemy, kreujemy, szkolimy. Akademia Umiejętności Inspiracji.
Barbara Loix to również produkty gotowe na półki sklepowe. Jednakże te produkty wykonujemy tylko pod markami obcymi. Dzięki temu nasze produkty znajdują się na półkach sklepowych w całej Europie, a nawet w Australii, lecz pod markami obcymi.
Zapraszam do firmy, która w swojej tradycji ma rodzinność, gościnność i przyjaźń ze wszystkimi. Nasz zawód nazywa, nazywa się inżynierią środowiska i obejmuje ciepłownictwo, klimatyzację, wentylację, gazownictwo, wszystko odnawialne źródła energii, które dzisiaj są wiodącą częścią składową. No i tak się zaczęło w kilkuosobowym zresztą stanie takim inżynierskim. To była trudna droga, bo te rzeczy, które są potem w konsekwencji dobrze widziane, dobrze zrobione, to o trudzie się nie pamięta. On był, prawda? I finansowy, organizacyjny, samochodowy, lokalowy, wszystkie składniki były.
Branżowy sukces największy nas to zawsze sukces, który jest stricte związany z techniką. Z techniką, z naszym wykształceniem, z inżynierią, z tym, co jakby na co dzień jest naszym chlebem w firmie. Największą jakby zasługą i osiągnięciem jest ta oto statuetka, jest to złoty instalator, jest to taki nasz Oscar branżowy, tak go nazywam, i z uwagi na swoją wagę, taką wagę, tak jak tutaj widzimy, jakby jest dość ciężką nagrodą, ale też jakby za zasługi, ponieważ jest to zasługa, tak jak powiedziałam, inżynieryjna, techniczna i stricte związana z tym, co od wielu lat robimy, co chcemy robić, w czym się rozwijamy. Jesteśmy związani od wielu lat z marką Viessmann, z wielkim koncernem, z koncernem, który jest najwyższą półką w tej inżynierii, w tych technologiach. Jako jedni z dwudziestu, dwudziestu pięciu firm w Polsce jesteśmy związani od początku działalności tutaj w Polsce tego też koncernu.
Tu jest taki mikroprzykład w firmie, który składa się z, z podstawowego źródła gazowego. Nie zapominajmy, że gaz nie jest wykluczony, bo bardzo dobrze spalony gaz daje dużo dobrego w stosunku do węgla i innych. Mamy potężny zasób paneli fotowoltaicznych na firmie, która pracuje, to wszystko pracuje w symbiozie razem. Oczywiście mamy cały system hydrauliki, a tam jeszcze jest na wod-, na wodę u góry też piękny panel do wytwarzania wody ze słońca.
To też ze słońca prąd. No i mamy pracującą pompę ciepła, która jest takim systemem nadrzędnym i właściwie to pracuje samo. My mamy zbudowanych przez te kilka ładnych lat, od dziewięćdziesiątego któregoś tam roku, rząd wielkości w zakresie mocy dwieście osiemdziesiąt megawatów. To muszę powiedzieć, że jest się czym pochwalić. I wszystkie te urządzenia były nacechowane, żeby jak najlepiej oddziaływać na środowisko.
Promujemy, doceniamy, jesteśmy otwarci już dla szkół ponadpodstawowych, czy dla techników, dla liceów specjalistycznych i tych fachowców chcemy trzymać w naszej firmie. Chcemy jakby, żeby się rozwijali razem z nami, żeby szli wyżej, żeby poznawali również w szkole teorię, jak i u nas praktykę, bo wiemy wszyscy, jak tutaj jesteśmy w tej firmie, że to jest przyszłość, że jakby mamy, żyjemy w takim klimacie, że będzie potrzebne i ogrzewanie, i klimatyzacja, i z uwagi jakby na nasze, na nasze środowisko są też bardzo mocno e, promowane i będą potrzebne, nie uciekniemy przed tym, odnawialne źródła energii. A to jest, to, to wszystko to jesteśmy my, to jest Euroterm.
Większość wagi firmy tworzą ludzie, ich wykształcenie, ich uczciwość wobec tego, co wykonują i umiejętności, które prowadzą nas do wielu, wielu miejsc, gdzie potrzebna jest wiedza technologiczna o najwyższym gatunku. I to jest nasze wywołanie, dlatego będziemy tutaj dalej, będziemy inowrocławscy, będziemy kujawscy, będziemy regionalni, pracując dla całego, ja nie użyję świata, ale tego świata naszego najbliższego w granicach i poza nimi.
Witają Państwa
Marlena Sobczyńska.
i Bartosz Wiśniewski. Jakież to książki ściągnięte z półek Biblioteki Miejskiej imienia Jana Kasprowicza leżą na naszym stole?
Cztery książki. Bill Bryson w domu, Mariusz Urbanek Waldorf, Ostatni baron P R L u, Jelena Czyżowa Czas kobiet i Magdalena Grzebałkowska Beksińscy Portret podwójny.
Magdalena Grzebałkowska znana jest jako autorka biografii księdza Jana Twardowskiego. Czy portret podwójny jest równie pasjonującą lekturą?
Tak, bardzo, powiem, bardzo pasjonująca, bardzo dobrze napisana książka. Magdalena Grzebałkowska, tak jak wcześniej powiedziałeś, <clears throat> autorka książki, która była bardzo popularna o księdzu Janie Twardowskim, Ksiądz Paradoks. Ta jest drugą w jej dorobku. Jest to dziennikarka Gazety Wyborczej, a ta książka, Beksińscy Portret podwójny, jest opowieścią o rodzinie Beksińskich, a szczególnie o Zdzisławie Beksińskim i Tomaszu Beksińskim. Przypomnę tylko, że Zdzisław Beksiński to malarz, który słynie z tego swojego charakterystycznego stylu w malarstwie. Przekazuje swoje wizje, niesamowite wizje, nieprawdopodobne wizje, sny na obrazach. W dwa tysiące piątym tragiczna rzecz się zdarza, zostaje Zdzisław Beksiński zamordowany. Z kolei Tomek to znany tłumacz, ale też najbardziej znany od strony muzycznej, czyli bardziej tej zawodowej, która się interesuje muzyką, dziennikarz muzyczny, dziennikarz radiowej Trójki, prowadził kultowe audycje właśnie w Trójce, a też tłumaczył większość tekstów grupy Monty Pythona. I tutaj kolejne wydarzenie tragiczne w rodzinie. Kilkakrotnie Tomek podejmuje próby samobójcze, a w wieku czterdziestu lat skutecznie popełnia to samobójstwo. Ale nie te dwa momenty tutaj tragiczne w życiu rodziny przyświecają autorce tej książki, ponieważ nie skupia się na tych właśnie wydarzeniach, nie robi sensacji z tych, bo kiedyś tam w przeszłości, gdy się to zdarzyło, malarzowi przypisywano winę za to, że syn popełnił samobójstwo, ale ona się na tym nie skupia. Ona skupia się na człowieku, na ludziach, na ich pasjach, które towarzyszyły im przez całe życie.
Skupia się na emocjach, które towarzyszyły i ojcu, i Tomkowi właśnie, Zdzisławowi i Tomkowi, te trudne, skomplikowane relacje, które ich łączyły. Jak już wcześniej powiedziałam, że to jest lektura bardzo dobra, także na koniec rozmowy o tej książce potwierdzam i zapraszam do tej pasjonującej lektury, pasjonującej opowieści o ludziach niepomnikowych, ale z krwi i kości, ze swoimi lękami i słabościami.
Pasjonująca lektura, mówisz. Ja przyniosłem dzisiaj także książkę, o której nie zdążyliśmy porozmawiać w ostatnim odcinku. Billa Brysona w domu. Z tego co wiem, chyba nie jesteś aż tak wielką zwolenniczką tej lektury.
Czy książka bardzo dobra, ale mam jedną uwagę tylko dotyczącą, brakowało mi w tej książce fragmentu takiego odniesienia do, do Polski, a może też do świata tego związanego ściśle z Europą, a nie wyspą czy krajem konkretnym, Wielką Brytanią. Także tego brakowało mi w tej książce.
Rzeczywiście, może tego trochę brakować, odniesień do świata spoza Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. Tak, ale z drugiej strony spójrzmy. Wielka Brytania i Stany Zjednoczone były to dwa kluczowe kraje, które e, zmieniły nie tylko ekonomię światową, ale także regiony świata, krajobrazy i wnętrza naszych domów poprzez swój udział w rewolucji przemysłowej. Poza tym przypomnijmy sobie książki, filmy, seriale rozgrywające się w malowniczych zamczyskach angielskich lordów czy amerykańskich milionerów w ekstrawaganckich rezydencjach. Otóż dzięki książce Billa Brysona możemy poznać codzienność takich efektownych domostw. Otóż okazuje się, że jeśli w naszym nawet najbardziej skromnym mieszkanku panuje mniej więcej taka sama temperatura w ciągu roku, jaką sobie życzymy, i my decydujemy o regulacji oświetlenia, to właściwie prowadzimy życie o wiele bardziej uprzywilejowane niż ci dziewiętnastowieczni arystokraci czy milionerzy. Ponieważ te efektowne kominki, tak, były piękne, ale za dużo ciepła nie dawały, a potrafiły stworzyć naprawdę realne zagrożenie pożarowe. Tak samo lampy naftowe czy świece. Tak więc jeżeli patrzymy na malownicze przechadzki pań w długich sukniach, panów we frakach, romantyczne wyznania przy kominkach, bale e, otulone blaskiem tysięcy świec, to okazuje się, że życie nawet arystokraty czy milionera w tamtych czasach łatwe nie było. Myślę więc, że warto sięgnąć po tę książkę i przekonać się, że nawet jeżeli mieszkamy w skromnym M dwa, to jesteśmy naprawdę szczęściarzami.
Ty jednak chyba chcesz nas zabrać daleko od tego świata arystokracji. Udajemy się do Leningradu.
Tak, tak, trochę się mówi troszeczkę o, dzisiaj o...
Tak, Leningradu, nie Sankt Petersburga, prawda?
Tak, tak, tak. Znaczy, tak, dzisiejszego, obecnego Sankt Petersburga, ale rzecz się dzieje właśnie w Leningradzie. Jelena Czyżowa, Czas kobiet. Jest to autorka pochodząca właśnie z Leningradu, powieściopi- powieściopisarka i eseistka. Czas kobiet to lektura o kobietach. Przypuszczam, że kobiety będą odbiorcami tej książki, ale mężczyźni, którzy chcieliby się zainteresować tym, co właściwie już mienione i tym, jak kobiety sobie w trudnych czasach radzą. Ale tak, powiem, że bohaterką książki jest Antonia, Tonia, która, która jest samotną matką, ma siedmioletnią córeczkę. I rzecz się to w ogóle, tak jak już wcześniej powiedziałam, w Leningradzie w czasach tuż po drugiej wojnie światowej. I w czasach, kiedy panuje komunizm, czasy trudne, szczególnie dla kobiet. I właśnie ta samotna matka otrzymuje dokwaterowanie do innych kobiet, do mieszkania, właśnie które zamieszkują kobiety. Starsze panie po doświadczeniach życiowych i te starsze panie oferują jej pomoc. Właściwie taka nawiązuje się pomiędzy tymi paniami, kobietami, taka niepisana umowa. One zobowiązują się do tego, że będą się zajmować właśnie jej córeczką. A ona, ponieważ one mają niskie emerytury, już tak szczegółowo może powiem, niestety nie radzą sobie finansowo. I ona, ta mama właśnie, Antonia, pomaga im w tym, że pomaga, udziela wsparcia finansowego, bierze dodatkowo, dodatkowe zmiany, a one wychowują dziewczynkę. Uczą ją francuskiego, chodzą na spacery, opowiadają jej różne niesamowite historie. Ale największą wartością w tej książce to są to, że ta taka posklejana rodzina radzi sobie w takich absurdalnej, absurdalnej rzeczywistości. Zmaga się z tysiącem niesamowitych historii, znanych właściwie nam z przeszłości, ale myślę, że w wymiarze komunizmu, który, który był w Związku Radzieckim, jeszcze zupełnie inaczej to wyglądało. I te kobiety łączy wielka więź, można powiedzieć tutaj, miłość do tej dziewczynki przejawia się na każdym kroku. Ale też smutne historie są w tej książce, ponieważ są też wspomnienia dotyczące oblężenia właśnie w Leningradzie i to też na tych kartach książki. Obie książki, które przygotowałam na dzisiejsze spotkanie, są dość smutne, ale mają swój też element pozytywny, ponieważ każda z nich niesie jakąś wartość. Ty masz inną propozycję dla nas, też postać nietuzinkowa, Waldorf.
Tak, nie przejmuj się, Marleno, tym, że możesz trochę zasmucić naszych widzów. Polecam biografię Mariusza Urbanka, Waldorf, ostatni baron P R L-u. Myślę, że ta lektura poprawi poczucie humoru wielu z Państwa. Myślę, że wielu z nas pamięta ten charakterystyczny głos, pasjonujące opowieści płynące po falach eteru radiowego, telewizyjnego, zamieszczane w książkach czy czasopismach. Biografia Mariusza Urbanka pozwala nam skonfrontować te charakterystyczne tylko dla niego, dla Jerzego Waldorfa opowieści, także autobiograficzne, które były także jakimś, jakąś rodza-, jakimś rodzajem kreacji e, ostatniego barona P R L-u. Właśnie te opowieści pozwala e, skonfrontować z rzeczywistością. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku niektórzy publicyści bardzo ostro, a nie zawsze rzetelnie atakowali Jerzego Waldorfa, a to za rzekome sympatie faszystowskie przed trzydziestym dziewiątym rokiem, a to za wysługiwanie się podobno naprawdę bez żadnych ogródek po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Na ile to było prawdziwe, możemy właśnie sprawdzić dzięki tej książce, która właśnie trafia na nasze biblioteczne półki, a przy okazji przypomnieć sobie ten e, wspaniały humor, charyzmę i naprawdę niewątpliwe, niewątpliwe zasługi dla kultury polskiej Jerzego Waldorfa. W, te, w takim razie polecam bez, bez żadnych oporów ostatniego barona P R L-u. Jeżeli chcą Państwo spojrzeć troszeczkę inaczej na swój dom, to po książkę Billa Brysona proszę sięgnąć.
A ja zapraszam po raz drugi do książki Jeleny Czyżowej Czas kobiet i opowieści reporterskiej, biograficzna opowieść Magdaleny Grzebałkowskiej, Beksińscy, portret podwójny.
Zapraszamy do lektury.